A, ja?
A, rozumiem. Pam, para.
Oj wej w Lubartowie, najpiękniejszy w świecie świat. Oj wej w Lubartowie, każdy był jak cygan brat. Nie ma handel, będzie bieda, dobrze kupić, lepiej sprzedać. Na co trzymać, na co chować, przecież trzeba się targować. Oj wej w Lubartowie, już się schodzi gojów tłum. Oj wej w Lubartowie, zbiegowisko ściski szum. Wszystko kupię, wszystko sprzedam, dzień targowy przy niedzieli. W Lubartowie świeci słońce, handel, handel, handel i... Ale la siajda, ulaj mi jadea, ula rasia ho, tachuwa bohu, usia haramadaj, siawalo bagaha, tula rożubadahaj. W Lubartowie na jarmarku można kupić dobre piwo. Nie ma mowy w nim o pianie, ale za to dużo taniej, ale za to dużo taniej. W Lubartowie, w Lubartowie, latem, zimą i na wiosnę. Latem, zimą i na wiosnę wszyscy chętnie jedzą czosnek, wszyscy chętnie lubią czosnek. Na straganie, na straganie, świeczki, buty i ubranie. Czasem tylko głos ponury, woła głośno maś na szczury, woła głośno maś na szczury.
Jak się Żyd nazywa?
Ja? Rosiewicz. A ty?
Ja, Rosenfeld.
Też ładnie. Wyobraź ty sobie, że jedzie pociąg z miasta Lubartów do miasta Łódź.
Ja już wszystko wiem. To jest niemożliwe.
Ale załóżmy, że jest to możliwe.
Co?
Że jedzie pociąg z miasta Lubartów do miasta Łódź.
To jest niemożliwe.
Dlaczego?
Tam nie ma torów.
To ja już wszystko wiem. Oj wej w Lubartowie, najpiękniejszy w świecie świat. Oj wej w Lubartowie, każdy był jak cygan brat. Nie ma handel, będzie bieda, dobrze kupić, lepiej sprzedać. Na co trzymać, na co chować, przecież trzeba się targować. Oj wej w Lubartowie, już się schodzi gojów tłum. Oj wej w Lubartowie, zbiegowisko ściski szum. Tam to było, tam się żyło, kto ma wiedzieć jak nie ja. Ja znam pana z Lubartowa, z Lubartowa pan nie zna. Marysia hada wazi lara hadej, ula rysia hada, ulaj mi jodea, siala reheda ho, tachu waha bohu male gara shajdi ho, ja bilaji, Jilmama habale fadi juhashi halo rahai ho. Sto perigia.